Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy piękny dzień w Bedni. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, ponieważ w nocy padał deszcz. Co prawda nie spadło go dużo, bo tylko 5 mm, ale jak widzą Państwo, pole wygląda całkiem dobrze. No nie jest to tak, że tutaj nie była dawana woda. Tu mamy marchew, która była posiana 5 dni temu. Po siewie było pole bardzo intensywnie nawodnione z taśm kroplujących i dopiero 3 dni po siewie udało nam się zrobić zabieg herbicydowy. Daliśmy tutaj oczywiście standardowo bandur w dawce litr na hektar plus fluorochlorydon w dawce 0,8 litra na hektar. Udało nam się to zrobić dopiero 3 dni po siewie, ponieważ było bardzo wietrznie. Dzisiaj jesteśmy 5 dni już od siewu, czyli 2 dni od zabiegu herbicydowego. Fajnie, bo troszeczkę popadało, zwilżyło nam tą ziemię równomiernie. Także wydaje mi się, że efekt zabiegów herbicydowych będzie bardzo dobry. Marchew już ma kiełki pod ziemią. Z tyłu za mną Państwo widzicie, trwa przygotowanie pola pod podsadzenie kolekcji pomidora gruntowego. Oczywiście tutaj mamy zabieg herbicydowy, robimy, dajemy senkor przed sadzeniem zgodnie z etykietą. Także jutro będziemy sadzić pomidora. Natomiast kolejna relacja z herbicydów w cebuli w najbliższym czasie.